Przygotuj się na najniebezpieczniejszy maraton wszechczasów. Wyobraź sobie największych superbohaterów. W jednym miejscu i czasie. Zobacz najniebezpieczniejsze misje dwóch generacji superbohaterów. Niebezpiecznego Henryka i niebezpiecznego oddziału. Maraton z niebezpiecznymi. Już w ten weekend od dwunastej na Nickelodeon. W tym tygodniu będą rządzić Naj i Najka. Para bliźniaków, która zmieni twoje życie. Naj i Najka. Nowy serial. Od poniedziałku do piątku o szesnastej na Nickelodeon.
Chaos.
A gdybyśmy nie byli wykluczonymi społecznie potworami, to co byście zrobili?
Skończyłbym szkołę. Ja bym znalazł dziewczynę.
Ale taką prawdziwą?
No nie sądzę.
Już za chwilę Grzmotomocni na Nickelodeon. W tym tygodniu będą rządzić Naj i Najka. Para bliźniaków, która zmieni twoje życie. Naj i Najka. Nowy serial. Od poniedziałku do piątku o szesnastej na Nickelodeon. Szykuj się na mnóstwo słońca. Od przyjaciół z Nickelodeon. Takich jak SpongeBob, Wielkodomscy i wielu innych. Pełen zabawy słoneczny maraton. Z nowym serialem Naj i Najka. A zaczniemy nowym błyskotliwym odcinkiem Pocztowej Góry. Nie przegap słonecznego maratonu. W tym tygodniu od poniedziałku do piątku od piętnastej na Nickelodeon. A teraz przerwa na reklamę. Na Niku. Tylko w kinach.
Użyjemy umiejętności, żeby złapać supermuchę.
Formacja Alfa, do dzieła! Okej, Batmanie.
Obczajcie w zwolnionym tempie.
Wow. Wiesz, znalazł tą bułkę z masłem. Osobiście zamiast bułek wolę pizzę z goframi.
Twój problem z agresją się pogarsza, Raf.
Jestem bossem.
Wojownicze żółwie ninja.
Ruszaj w podróż z LEGO Dreams i odkryj fantastyczny świat snów. Poznaj wszystkie niewyobrażalne królestwa i fantastyczne stworzenia. I broń świat snów przed koszmarami. Wszystko dzięki sile twojej kreatywności i klockom LEGO. Odkryj świat najbardziej szalonych snów z nowymi zestawami LEGO Dreams.
O walizce zapomniałam dzisiaj. Zostawiłam w niej mojego misia. Na szczęście z pomocą rogatka odzyskałam ją i niedźwiadka.
Gdy w podróż się udajemy,
Swojego bagażu dobrze pilnujemy.
A gdy na półce go umieszczamy, dla innych miejsce pozostawiamy. Kampania realizowana przez Urząd Transportu Kolejowego.
Chrup, czok, chrup, czok! No to chrup!
Mmm, chrup!
Wow! No i jak?
Nie wybiegłem.
Nowe płatki śniadaniowe od Lubelli.
Tak działa internet T-Mobile.
Mamo, widziałaś babcię?
Internet sprawdzała.
Gdzie jesteś? Wyszłam zrobić relację na żywo. Imprezę rozkręcić! Polecieć szybkością niespotykaną! I jeszcze temu panu z T-Mobile pomacham.
Uuu, będzie szybka randka.
Przecież nie będę przykuta do komputera.
Dołącz do naszej sieci. To proste.
Korzystaj nawet przez dziewięć miesięcy za darmo i ciesz się szybkim internetem.
Naj internet mami go nie oddam.
Ty jesteś najbabcią.
Działamy. T-Mobile.
Czy ktoś z was pamiętał, żeby zdjąć pranie z dworu? Cokolwiek dziś robisz, i tak robisz pranie. Dlatego jest Purox. Pierze jak najlepsi, a kosztuje mniej. Purox.
Zarywam noce, biegnę jak zły. Po drodze gubię listy do ciebie. Od jutra będę wolny jak nikt. W moim Cafe de Paris. Zarywam noce, biegnę jak
Play w domu i poza domem. Teraz w Play na kartę nawet cztery tysiące osiemset gigabajtów przez rok. Z pakietem za czterdzieści pięć złotych oraz dodatkowe dwieście gigabajtów na start. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Since I came to know you, baby, I've been telling you how good.
Brud, kamień, brzydki zapach. Poznaj Domestos Power pięć. Spłukanie po spłukaniu. Aż do trzystu użyć. Daje Ci długotrwałą świeżość oraz perfekcyjną czystość. Domestos Power pięć. Nie do zatrzymania.
Insalatissime Rio Mare. Zjedz jako przekąskę, przystawkę lub danie główne. W parku z przyjaciółmi. Każda ma swój niepowtarzalny smak. Jedz zdrowo i po włosku. To proste z Insalatissime Rio Mare. Rio Mare. Prawdziwy włoski smak.
Jak delikatny jest Twój żel pod prysznic? Ten test porównuje Dove ze zwykłym żelem pod prysznic. Żel pod prysznic Dove jest inny. Nie wysusza Twojej skóry i zauważalnie nawilża już po pierwszym prysznicu. Wybierz inaczej. Wybierz Dove.
Head and Shoulders? Nie wiedziałam, że masz łupież.
Bo nie mam.
Head and Shoulders?
Nie wiedziałem, że masz łupież.
Bo nie mam.
Dowód numer pięć. Head and Shoulders.
Nie wiedziałem, że ma pan łupież.
Bo nie mam.
Nowy Head and Shoulders przywraca równowagę mikrobiomu, chroni skórę głowy i zwalcza do stu procent łupieżu. Head and Shoulders rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
To była reklama na Niku.
Szukałem cię! Nie wziął...